Błękit w mroku naszych lat.
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Kochani, kolejny dzień Wielkiego Zawierzenia, dzień, w którym patronuje nam wyjątkowy święty w historii Kościoła, święty Dominik. I tak się właśnie składa, że dziś chcemy poruszyć ten temat obrony tej jedynej prawdziwej wiary, wiary katolickiej przed nawałnicami różnych herezji, różnych błędów, różnych błędnych ideologowości, duchowości, które do naszych serc, do naszych umysłów, czy to poprzez media, czy poprzez inne oddziaływania trafiają. I kochani, jak wspomnieliśmy wczoraj, sakrament bierzmowania to sakrament, który każdego z nas, również nas, osoby świeckie, zobowiązuje, uzdalnia przez dary Ducha Świętego, ale i zobowiązuje do tego, byśmy tej swojej świętej wiary bronili. I mówiąc o tej jedynej prawdziwej wierze, mówiąc o tej wierze katolickiej, mówimy o wierze objawionej. Nie dlatego wiara katolicka jest prawdziwa, bo my jesteśmy katolikami, tak żeśmy się urodzili i w myśl zasady każdy swoje chwali, będziemy to podkreślali, ale moi drodzy, dlatego, że jest to jedyna wiara, która została objawiona przez Boga, a nie wymyślona przez jakiegoś człowieka, filozofa, reformatora czy kogokolwiek innego. Została przyniesiona z nieba na przestrzeni tysięcy lat. To Boże objawienie już za Starego Przymierza się rozwijało, a najdoskonalej zostało wypełnione w osobie i w nauce Jezusa Chrystusa, jedynego Zbawiciela świata. Nie jednego z wielu, równych sobie, ale jedynego Zbawiciela świata. Poznacie prawdę, a prawda was wyzwoli. Ja jestem drogą, prawdą. Nikt nie przychodzi do Ojca inaczej, jak tylko przeze mnie. W Nim mamy to życie wieczne. Jedyne prawdziwe życie niekończące się. I kochani, warto byśmy sobie tę prawdę dzisiaj głębiej uświadomili, bowiem od pokoleń sączy się w różnej formie taki bardzo ładnie, bardzo grzecznie i kolorowo opakowany, ale w środku niesamowicie trujący jad. Mówi nam się, wmawia, to wszystko jedno, jaką religię wyznajesz, bylebyś dobrze postępował. Lub w innej wersji, czy to ważne, czy jesteś buddystą, hinduistą, ateistą, protestantem, katolikiem, kimkolwiek innym, ważne, żeby być dobrym człowiekiem.
I moi drodzy, przyznam się, że przed laty się nad tym zastanawiałem, jak ugryźć ten temat, bo przecież nikt z nas nie zaprotestuje, nikt z nas nie będzie polemizował z tą częścią tej wypowiedzi, że trzeba być dobrym człowiekiem, że trzeba dobrze postępować. Gdzie więc jest problem? Gdzie jest haczyk? Gdzie jest ten jad kłamstwa bardzo szkodliwy, bo ładnie opakowany? Ano, moi drodzy, w tym, że pierwsza część tej wypowiedzi jest bardzo fałszywa. Wszystko jedno, jaką religię wyznajesz. Żeby to zrozumieć, żeby to sobie dobrze uzmysłowić, a jest to rzecz w pewnym sensie fundamentalna dla dalszych rozważań prawdziwości, zachęcania do pobożności, do praktykowania różnych nabożeństw. Moi drodzy, ten fundament. Otóż zobaczmy, że to, co mi definiuje, który czyn, która postawa, jakie wybory życiowe są dobre, moralne i je powinienem zachowywać, je powinienem dokonywać, a które wybory życiowe, postawy, czyny są złe, negatywne, grzeszne i ich nie powinienem wychowywać, to definiuje mi wiara, którą wyznaję. Innymi słowy, moralność wypływa z systemu wierzeń, jaki przyjmuję. Wniosek? Jeżeli zacznie mi się fałszować system wierzeń, to z automatu ja będę przedefiniowywał, które czyny są moralnie dobre, a które są złe. Stąd rzeczą fundamentalną nie jest moralność. Moralność jest rzeczą wtórną. Fundamentalną rzeczą jest wiara, w co ty wierzysz, co przyjmujesz za prawdę. Kochani, to może taka teoria trochę i szokująca, ciężkostrawna. Posłużmy się więc przykładami. Zobaczcie, jeżeli jestem katolikiem, co to znaczy stwierdzenie jestem katolikiem? To znaczy za prawdy wiary przyjmuję ten dogmat, ten dogmat, taką, taką, taką i taką naukę, że to jest prawdziwe, to jest fałszywe. To jeżeli ja jestem katolikiem i przyjdzie jakieś nieszczęście i będzie potrzebna szybka decyzja w szpitalu, czy zgodzić się na transfuzję krwi dla umierającego dziecka, żony czy męża, dla mnie nie będzie dylematu, bo moja wiara mi mówi, że trzeba to życie ludzkie ratować. Ale kochani, jeżeli system wiary się zmieni, system prawd się zmieni, będę wierzył w co innego, czyli na przykład będę świadkiem Jehowy, zobaczcie, jak z automatu niemalże Diametralnie zmieni się odpowiedź, czy dany czyn jest czynem dobrym, czy czynem złym. Ja nie będę się godził na tę transfuzję, bo będę szczerze wierzył, że Jehowa Bóg tego zabrania. Ja nawet będę patrzył i przez dziesiątki lat, choć potem strażnica próbowała to nieco łagodzić swoją politykę, w tysiącach przypadków ci ludzie płakali nieprzespane noce na śmierć swojej bliskiej, kochanej osoby, nie dlatego, że są nieczuli, ale właśnie, że są bardzo wierzący, ale problem to, w co ja szczerze wierzę, okazało się błędem. Bóg nie żądał takiej ofiary. Błędnie mi ktoś zinterpretował chociażby 15 rozdział Dziejów Apostolskich i tak straszne konsekwencje. Kochani, już chociażby po tym przykładzie widzimy, jak fałszywe, jak diabelskie jest to powiedzenie, to wszystko jedno, jaką wiarę wyznajesz, bylebyś był dobrym człowiekiem. Co to znaczy być dobrym człowiekiem? Czy palenie wdowy na stosie wśród kwiatów, różnych środków odurzających, bo mąż umarł, jest czynem dobrym, żywcem palenie, czy czynem złym? Jeżeli będę wierzącym Hindusem, nie będzie dla mnie problemu. Jeżeli będę katolikiem, powiem, że to barbarzyństwo. Czy czyn A jest czynem dobrym, czy czyn A, postawa, zachowanie jest złym, definiuje mi system wierzy, który przyjmuję za prawdę. Ludzie świeccy by powiedzieli, definiuje mi ideowość, ideologia, którą wyznaję. Jeżeli będę wychowany na Ewangelii, to będę wiedział, że cel nie uświęca środków moralności. Ale jeżeli przyjmę za prawdę Talmud i moralność, która z tych tak zwanych ichszych prawd wypływa, to cel uświęca środki. Jeżeli uważam, że cel jest dobry, a trzeba 1000 czy milion czy miliard ludzi wybić, nie będzie dla mnie problemu. To nie wszystko jedno, jaką religię wyznajesz. To trzeba diametralnie odwrócić. To bardzo ważne, jaką religię wyznajesz. Czy jest to ta jedyna, prawdziwa, Chrystusowa wiara, religia, czy też jest to coś, co sobie ludzie w ciągu wieków w oparciu o jakieś przemyślenia, wizje lepsze lub gorsze próbowali wymyślić. Kochani, wiele osób również wśród nas, wśród różnych grup ewangelizacyjnych, Dzień Zawierzenia Ewangelizacji, którzy z zapałem próbują mówić, głosić Chrystusa, popada również w te błędy rozmydlenia. Mamy ogromny ruch pentakostalny, zielonoświątkowy, który owszem mówi o Chrystusie, śpiewa o Chrystusie, dokonuje, jak to oni nazywają, swojej ewangelizacji, ale to jest ruch, który ponad 100 milionów katolików wyrwał z prawdziwej religii w ostatnich dziesiątkach lat, szczególnie w Ameryce Południowej, a i u nas bardzo często całe grupy w 90. latach, czy jeszcze dzisiaj przechodzą, czy zakładają swoje kościoły, nagle ma swój pastor, przybierają sobie jakieś biblijne czy quasi-biblijne nazwy i twierdzą, że są tym prawdziwym kościołem, tymi, którzy sięgają do korzeni chrześcijaństwa. I wiele katolików daje się złapać na te emocje. Proszę pana, jakież tam się rzeczy dzieją, jak oni tam działają, jak śpiewają, jak ewangelizują, jak się nie wstydzą, a u nas w kościele tam msza do mszy podobna, msza do mszy podobna, no tam jest Duch Boży. Ręce opadają, kochani, o naiwności. Ale tak się kończy brak formacji, o którym mówiliśmy w pierwszym dniu. Ora et labora, fides et ratio. Katolik powinien być wyposażony nie tylko w tą część modlitewną, uczuciową, ale również w rozumową, argumenty za prawdziwością naszej katolickiej wiary. Nie jest to łatwe, jest to trudne, o czym wspominaliśmy w archiwum telewizji Niepokalanów. Można sobie odsłuchać tę konferencję, ale kochani, jak dzisiaj jest to potrzebne we współczesnym świecie, gdzie tyle grup za pomocą socjotechniki, ładnych słówek, biblijnych określeń wyciąga ludzi z Kościoła katolickiego. I mówią, przecież to też chrześcijanie, przecież jest ekumenizm, łączy nas Jezus, powinniśmy wspólnie się spotykać, wspólnie ewangelizować. To jest ich socjotechnika. Oni mają w nosie, mówiąc kolokwialnie, jakie wspólnoty z nami. Oni na katolików patrzą, znów muszę użyć tego słowa, jak na takich religijnych matołków zwiedzonych. A ładnie się uśmiechają, wchodzą na stadiony, wchodzą w różne grupy po to, żeby wyciągnąć, przejąć całą grupę. Jak to było w wielu miastach w Polsce, gdzie setki osób, i to nieraz z doktoratami, na wysokich stanowiskach czy znaczących stanowiskach w lokalnej społeczności przechodziło do tej grupy, zdradzało Kościół katolicki z Jezusem na ustach, z Biblią w ręku. Ja się więc pytam, czy ta grupa, która tak ładnie mówi o Jezusie, jakiego Jezusa głosi? Czy takiego Chrystusa, który do Piotra powiedział, ty jesteś Piotr Opoka i na tej opoce zbuduję mój kościół, a bramy piekielne go nie przemogą. Cokolwiek zwiążesz na ziemi, będzie związane w niebie, a cokolwiek rozwiążesz na ziemi, będzie rozwiązane w niebie, bo Tobie dam klucze Królestwa Niebieskiego.
A potem realizacja tej zapowiedzi Ewangelii Jana po zmartwychwstaniu. Paś owce moje, paś baranki moje. Piotrze, czy mnie miłujesz? I trzykrotne powtórzenie tego mandatu. Nie, takiego Chrystusa nie głoszą. A czy głoszą takiego Chrystusa, który po zmartwychwstaniu swoją władzę odpuszczania i zatrzymywania grzechów przekazał swoim uczniom apostołom? Weźmijcie Ducha Świętego, którym grzechy odpuścicie, są im odpuszczone, którym zatrzymacie, są im zatrzymane. Takiego Chrystusa nie głoszą. A czy głoszą tą prawdę z objawienia wielkiej roli wstawiennictwa Matki Jezusowej, Matki Bożej w naszych prośbach? Nie tylko Jezus, żadna Maryja, my przesadzamy z tą maryjnością. A czy drugi rozdział Ewangelii według świętego Jana, autor natchniony pod natchnieniem Ducha Świętego, też przesadził? Pierwszy werset i następne, Kana Galilejska. Uczyńcie wszystko, cokolwiek wam powie. Czyż to moja albo twoja sprawa, niewiasto? Z opisu tego cudu w Kanie Galilejskiej jasno wynika, że Jezus nie miał zamiaru dokonywać tego cudu. A była to bieda, było to wstyd, była to krępacja, żeby wina zabrakło na tak ważnym momencie ślubu, wesela. I widać, że na wstawiennictwo Matki Bożej uczyńcie wszystko, cokolwiek wam powie. Ten cud się dokonuje. Jakże potężne, jakże skuteczne wstawiennictwo Matki Chrystusowej. Czy głoszą Matce Bożej to, co mówi Ewangelia Łukasza? Odtąd błogosławić mnie będą wszystkie pokolenia, bo wielkie rzeczy uczynił mi Wszechmocny. I znów to jest temat wielki, nieobecny. Czy głoszą o nieśmiertelności duszy? Czy modlą się za swoich bliskich zmarłych? Nie, bo nie wierzą w świętych obcowanie. Kochani, szatan jak kusił Chrystusa, też cytował Księgę Starego Testamentu. To, że ktoś się odwołuje do Biblii, nie znaczy, że ma rację. Powiem więcej. Nie popełniajmy intelektualnego błędu, który nam utożsamia, że jeżeli ktoś szczerze wierzy, z przekonaniem mówi, dykcja, aparycja, spojrzenie w oczy, ton głosu, nawet jeżeli to nie jest wyreżyserowane, wyćwiczone, to autentycznie nas przekonuje do swoich prawd, to intelektualny błąd polega na tym, że my to utożsamiamy. Skoro on to szczerze mówi, to ma rację. Skoro on w to wierzy, to jest prawda. Nie. Ile razy my w życiu daliśmy się uwieść, jeżeli nie w dziedzinach religijnych, ale różnym akwizytorom, różnym naciągaczom, sprzedawcom różnych przedmiotów. Tak nas zahipnotyzowali, że myśmy to kupili i potem się okazało, że jesteśmy oszukanymi ludźmi. Tak samo w dziedzinie religijnej. To, że ktoś w coś szczerze wierzy, nie znaczy, że to, w co wierzy, jest prawdą.
Może być, ale nie musi. Ale znów, jeżeli ja jako katolik nie znam tej katolickiej matrycy, nie znam swoich dogmatów, nie znam uzasadnienia prawdziwości tych dogmatów, to ktoś rzeczywiście, który przechodzi szkolenia pewne socjotechniczne, bardzo łatwo może mnie podejść, szczególnie gdy przeżywam jakieś zgorszenie, załamanie, osamotnienie, jakąś depresję. Ładnymi słówkami mi się wydaje, że ja nagle Bożą prawdę odkryłem, a ten Kościół taki skostniały. Nie. Ty porzuciłeś tą prawdę, którą od ponad 2000 lat Chrystusowy Kościół do wierzenia podaje. Dlatego, kochani, nie dajmy się tym wszystkim uwieść. Dziś w świecie bardzo łatwo podróżować. Tysiące kilometrów spotykamy się z członkami różnych religii, różnych kultur i z Indii, i z Afryki, i już w Europie taki kogiel-mogiel nam się zrobił, multikulti, nieraz z pracy. W Polsce może jeszcze mniej to jest widoczne, ale jeżeli mamy dzieci bliskich w Anglii czy na zachodzie Europy, widzimy, jak różne poglądy, różne światopoglądy i religie w jednym zakładzie pracy czy na jednym osiedlu występują. Ta sytuacja tym bardziej domaga się, byśmy ukonkretniali naszą formację. Czyli oprócz tej części, o której wspomniałem, duchowej, modlitewnej, by była ta część taka teologiczna, dogmatyka i apologetyka. Dogmatyka, w co ja wierzę, apologetyka, dlaczego ja w to wierzę. Kochani, jaki często mamy argument my, katolicy, żeby być katolikiem? Ja to spotykałem w kontekście spotkań, dyskusji ze świadkami Jehowy, gdzie inni katolicy chwalili się, a panie Andrzeju, do nas kiedyś przyszli, ale ja powiedziałem, tak mnie ojce wychowali, tak zostałam ochrzczona i nie będę zdradzała tego kościoła. Dlaczego jesteś katoliczką? Dlaczego jesteś katolikiem? Bo tak się urodziłem. Ale kochani, co to jest za argument od strony merytorycznej, intelektualnej? No to jeżeli się urodziłem w rodzinie satanistów, bo moi rodzice byli praktykującymi satanistami, to mam być do końca życia satanistą? A jeżeli się urodziłem w rodzinie pogańskiej, a jeżeli urodziłem się w rodzinie protestanckiej, czy jakiejkolwiek innej niekatolickiej, tu świętej wiary katolickiej nigdy mam nie przyjąć? To jest argument, który pięknie brzmi, tak emocjonalnie, ale merytorycznie jest bardzo słaby. Jeżeli wrócimy się 1000 lat wcześniej, no to ci, którzy wyznawali religię pogańską, tutaj ci Słowianie, to powinni mówić, no moi ojcowie, moi dziadowie wierzyli w takie i w takie, w takie bóstwa. Przychodzi święty Wojciech, przychodzą inni misjonarze jeszcze wcześniej tu od strony Bałkanów, od strony Karpat i mówią o Chrystusie, to oni też powinni nigdy nie przyjąć chrześcijaństwa, bo myśmy się urodzili w innej religii i do końca życia chcę być wierny swojej religii. Nie, moi drodzy, owszem, jest to wielka łaska, że się urodziłem w rodzinie katolickiej. Jest to wielka pomoc, bez moich zasług, bo to nie moja przyczyna, że się tak urodziłem. Łaska i dar Pana Boga. Ale jeżeli jestem dziecko, patrzę na mamę, na tatę, na dziadków, daj Boże, by te dzieci miały te przykłady świetlane praktyk religijnych, osobistej modlitwy, rodzinnej modlitwy, nabożeństw. Ale kiedy już mam naście lat, kiedy już mam dwadzieścia kilka lat, moje zdolności intelektualne się rozwijają, więc i pogłębianie mojej wiary katolickiej powinno się rozwijać. Wiem, jak dzisiaj jest z tym słabo, zresztą to już nie od dzisiaj. Ile tysięcy godzin tracimy na gry komputerowe, na różne filmiki, na różne oglądanie różnych stron internetowych, śledzenie różnych wykresów, kursów, akcji, nie akcji, a jak mało poświęcamy czasu na to, co wydaje się może nie takie showmeńskie, atrakcyjne. Coś przeczytać, coś zapamiętać, coś sobie wypisać, coś mądrego z tego YouTube'a obejrzeć, czy też wziąć w czymś udział, przyjść, zadać jakieś pytanie, bo z miesiąca na miesiąc, z roku na rok ja chcę pogłębiać swoją wiarę katolicką. Nie chcę, żeby ona była oparta tylko na uczuciach, tylko na emocjach, na widzimisię. I tak przez wieki Kościół robił. Ile było dysput, kiedy Marcin Luter wystąpił na uniwersytetach za pomocą argumentów, ile powstawało dzieł w średniowieczu, które polemizowały z problemami, które wówczas były, albo ze strony mahometańskiej, albo ze strony napływającej ludności żydowskiej, choć to też jest pewien skrót, bo to potomkowie w większości są ludów z nadmorza Kaspijskiego, ludów chazarskich, ale były całe księgi, żeby dać katolikom argumenty. A weźmy pierwszy, drugi, trzeci, czwarty wiek chrześcijaństwa, tak zwani apologeci. Dziś tylko przez specjalistów znane pojęcie. Apologia, czyli obrona wiary za pomocą argumentów, za pomocą dowodzenia, za pomocą świadectwa życia. Już święty Paweł, już w Ewangeliach mamy uzasadnianie, dlaczego macie Żydzi wierzyć, że ten Jezus z Nazaretu jest zapowiadanym Mesjaszem. Trudna sprawa, no chodzi, poci się, odczuwa głód, działa na niego prawo grawitacji. No jak mamy wierzyć, że jest nadzwyczajnym? Znaki, cuda, ale potem też chociażby w listach świętego Pawła, że mówi do Hebrajczyków, uzasadnianie z cytatów ze Starego Testamentu, że na nim się to wszystko wypełnia.
To nie jest widzimisię, są argumenty, że On jest prawdziwym Synem Bożym. Potem drugi, trzeci, czwarty wiek poganie atakują różne prawdy, wyśmiewają prawdy wiary chrześcijańskiej i w tych dziełach Atenagorasa, Tertuliana, wielu innych mamy ustosunkowanie się do tych zarzutów za pomocą argumentów różnych, i biblijnych, i filozoficznych, i logicznych, żeby dać odpowiedź tym ludziom, ale pozyskać ich serca dla Chrystusa. Uargumentowujemy, głosimy wam prawdę, to, to i to o tym świadczy. By i oni przyjęli Chrystusa jako jedynego prawdziwego Zbawiciela świata i szli tą drogą zbawienia, drogą prawdy, drogą życia, które jest w Chrystusie Jezusie, tym naszym przewodniku. Moi drodzy, to wszystko wymaga wysiłku. Wiemy, że żeby skończyć jakieś studia, mówię o prawdziwych studiach, które poważnie traktujemy, żeby potem zdobyć specjalizację, to nawet 5 lat nie starcza, trzeba jeszcze potem podejmować różne rzeczy, praktyki i tym podobnie. Tak samo w naszej wierze. Póki Pan Bóg daje nam jeszcze zdrowie, póki Pan Bóg daje nam jeszcze talent myślenia, póki Pan Bóg daje nam jeszcze lata na tej ziemi, tak jak umiemy, tak jak te zdolności nam pozwalają, starajmy się poznawać tę wiarę. I to, co zawsze podkreślam, po co to wszystko? Ano po to, żebyśmy poprzez ten oddolny wysiłek, poprzez ten wielki zapał współpracy z łaską Bożą, wyposażanie się w argumenty za prawdziwością naszej wiary, żeby Pan Bóg, żeby Matka Boża miała z nas jak najskuteczniejsze narzędzia do przeciwdziałania temu, co robi antykościół, jak wyrywa duszę, jak sprowadza je na drogę niemoralności. A widzimy w ostatnich latach, w ostatnich miesiącach i w ostatnich dniach, jak już bez pardonu to robi. Byśmy byli jak najskuteczniejszym narzędziem w utwierdzaniu tych, którzy są w Kościele katolickim, ale również w pozyskiwaniu tych, których opatrzność postawi na naszej drodze. A jak wspomniałem wczoraj, Chrystus Pan, Matka Boża są gotowi do zlewania zdrojów, wodospadu błogosławieństwa na ten trud i na ten wysiłek zdobywania prawdziwej katolickiej formacji i na tym aspekcie duchowym, i w tym aspekcie intelektualnym. Tego antykościół się boi. Takich katolików, takich grup katolickich i wspólnot katolickich, którzy nie gdzieś z heretyków biorą metody oddziaływania i sami im niejednokrotnie ulegają, ale którzy wyposażają się w prawdziwą, tradycyjną, wielowiekową duchowość katolicką i prawdziwą naukę katolicką, a nie jakieś współcześniackie nowinki. Dlatego, kochani, podejmujmy ten wysiłek. Rzecz jasna, moi drodzy, to jest tylko za rozpoczęcie, zasugerowanie tematu, zainspirowanie być może. Gdyby ktoś troszkę więcej chciał się dowiedzieć, po tej konferencji przy stoliczku, przy wyjściu będę do dyspozycji. Tam kilka takich niedużych moich książeczek. Świadkowie Jehowy bez mitów, temat, który żeśmy poruszali, ale tu też macie wypisane, który kościół jest tym kościołem prawdziwym. Kilka artykułów polemicznych, dlaczego u nas są obrazy, figury, dlaczego na procesjach chorągwie, feretrony, czy to zgodne z Biblią, czy niezgodne, jak cały świat protestancki nam zarzuca. Macie argumenty za prawdziwością wiary katolickiej. Czyściec i pomoc duszom czyśćcowym. Moi drodzy, jak bardzo, jak pięknie możemy pomagać tym, którzy już poprzedzili nas w drodze do wieczności, ale nie za pomocą, broń Boże, co się niestety propaguje, jakiegoś okultyzmu, jakichś dziwnych seansów, jak najdalej od tego, za pomocą duchowego skarbca, który mamy w Kościele katolickim. I też przeciwdziałanie tym zagrożeniom, magia, wróżby, opętanie, horoskopy, gry komputerowe, uzależnienia od tej wirtualnej rzeczywistości, cały ten prąd, ba, powiem więcej, cała ta antyreligia tworzona przez antykościół New Age, którą chcą zdmuchnąć chrześcijaństwo, katolicyzm z jego dogmatami, a wprowadzić to rozmydlone, to byle jakie, to pseudoekumeniczne, jakieś nowe wyzwanie, które zdradzi to, co mamy w Ewangelii, co mamy w Bożym Objawieniu. Moi drodzy, kończąc ten cykl spotkań na tej kolejnej edycji Wielkiego Zawierzenia, chciałbym życzyć nam wszystkim tu zgromadzonym, tym, którzy za dziś albo za lat ileś będą oglądali to nagranie, życzyć, jak życzył święty Piotr, który w zakończeniu swojego listu pisał: wzrastajcie, wzrastajcie w łasce i w poznaniu Pana naszego i Zbawiciela Jezusa Chrystusa. Jemu chwała zarówno teraz, jak i do dnia wieczności. Amen. Szczęść Boże.
Bóg zapłać panu Andrzejowi za przyjęcie zaproszenia i że ten czas spędził z nami, dzielił się swoją wiedzą i wskazywał nam zagrożenia, bo tych zagrożeń jest dużo, często nie mamy świadomości, a kiedy człowiek wie, to może je po prostu ominąć. Przyjmijcie teraz Boże błogosławieństwo i tak jak było powiedziane, można podejść do stolika i tam się jeszcze chwileczkę spotkać, zadać jakieś pytanie. Pan z wami. Niech was błogosławi i strzeże Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Idźcie w pokoju Chrystusa.
Kolejny punkt o 17:15 wystawienie Najświętszego Sakramentu, różaniec o 17:00, msza święta. Już będzie u nas ojciec z Francji, misjonarz Najświętszego Sakramentu, a po mszy świętej świadectwo adoracji Najświętszego Sakramentu. Zapraszam.